Edward Drozdowski.
Maria Drozdowski.
To może odwrotnie. Teraz chciałem opowiedzieć o miejscowości Korytowo. A trafiliśmy tam, bo wędrując wzdłuż Odry na północ, dotarliśmy do Nowego Warpna, które jest przepiękne, polecam. Kupiliśmy przewodnik Dziwna Polska czy Ciekawa Polska Elżbiety Dzikowskiej.
Pani Dzikowskiej.
Są takie periodyki. I ten dotyczył okolic Stargardu, i tych ziem. I trafiliśmy do takiego kościółka. Właściwie ona opisała dwór zabudowania Wedla. Właścicielem tego był Wedel i ona to opisuje. A obok był kościół, gdzie żona została w samochodzie. Ja poszedłem sprawdzić, bo najczęściej w Polsce są pozamykane kościoły. Sfotografowałem
XIV-wieczny dodam.
XIV-wieczny kościół i się okazało, że jest otwarty. Wchodzę do kościoła i strop drewniany i dziura taka na łeb konia, montażowa jakaś w tym stropie i głowa człowieka wystaje. Jak nie wiadomo, jak on się pyta, kogo szukam, nie? Ja mówię, ja chciałem tylko zwiedzić, zobaczyć i ten mówi, proszę bardzo, mogę zdjęcia robić? Możesz. I mówię, no to niech pan jedno oko chociaż zamknie, to będzie taki nastrój bardziej kościelny. I okazuje się, że wesoły facet, był tam drugi, zaczęli opowiadać mi tę historię. Oczywiście po żonę poszedłem i już ona została na dole, a tamten mi zaproponował wejść na dzwonnicę, na wieżę kościoła. Ja mam lęk wysokości, tak mi się wydawało, ale ponieważ tam było tylko oświetlenie z telefonu komórkowego, to nie widziałem, że mam się bać. Przepiękne widoki na ten dwór Wedla, na jeziora. Facet się okazało, że był strażakiem, jakimś tam wspinaczem, akrobatą, i mnie przepędził po drabinach i na czworaka i no, niesamowite historie.
Akrobatą.
A kościółek jest w tym Korytowie XIV-wieczny i w zeszłym roku odkryto stropy. Były normalnie zabielone, odkryto ściany, ale pani konserwator zabytków kazała te ściany zatynkować z powrotem. A ściany fragment zostawili, nam pokazywali odkryte kamienne, kamienno-ceglane, przepiękne ściany.
Na wieży z 1908 roku w Szczecinie robione organy w częściach. I piszczałki, i klawiatura. Niesamowite. To była przygoda życia, bo najczęściej kościoły są fotografowane przez nas przez kratę. Nie? I to czasami krata jest z boku, a tu mogłem wejść w każdą dziurę praktycznie. Nie?
I wracamy tam w przyszłym roku.
Bo nas zaprosili akurat, były dożynki. Żona z księdzem jeszcze rozmawiała, dostała zaproszenie, a w ogóle w tym Korytowie jest obok plebanii dom, który ten człowiek, z którym łaziłem po wieży, powiedział, że to był pierwszy dom opieki społecznej. W Korytowie są wyrabiane na tej plebanii w tej chwili pierogi korytowskie, które są sprzedawane w trzech własnych sklepach.
Jeden w Szczecinie sklep, gdzieś tam, no w każdym razie trzy sklepy w okolicach.
W okolicy, w Stargardzie chyba gdzieś żeśmy ten sklep widzieli, ale to była niedziela i zamknięty był. A bo tam nie mogliśmy ich kupić. Oprócz tego ten pałac Wedla i okoliczne stajnie popegierowskie, potężne i bardzo ładne, są w gestii kurii i tam miały być w tych stajniach robione na 250 osób sale jakieś konferencyjne, jakieś spotkania, coś i tam ta wytwórnia pierogów miała się odbywać. I to jest wszystko 2-3 godziny żeśmy w jednym miejscu, gdzie normalnie przejeżdżamy obok kościółka i jedziemy dalej, to tam 3 godziny prawie żeśmy <laughs> stracili na to.
Czy jakieś miejsca postojowe znaleźliście, żeby się można było na noc zatrzymać?
Masę.
Tak.
Ale tam właśnie w pobliżu. Czy są takie miejsca i czy moglibyście tak
Tam,
W pobliżu Korytowa.
podpowiedzieć już?
bo nie pamiętam, gdzie żeśmy mieszkali, ale też jakiś kościół oglądaliśmy w tych okolicach tam i to się nazywało Zatonie. Zatonie Małe czy Zatonie Duże, nad samą Odrą. I człowieka, który taką drogą po wale, też zbudowaną na wale przeciwpowodziowym, zrobioną w zeszłym roku, oddaną do użytku, podwyższona 1,20 m, powiedział, że tam mamy jechać na koniec wsi i tam spokojnie on nam powie gdzie, bo do znajomego na teren możemy wjechać, się zatrzymać. Się okazuje, że tam jest dziadek Leon, rybak, który tam od 30 lat przyjeżdża w to miejsce na ryby. Kamperem z 86 transitem Westfalią, takim jak pokazywałem w zeszłym roku na targach, ten sam model, tylko w dieslu. I pytając się ludzi, nas kierowali w takie miejsca, gdzie spokojnie mogliśmy sobie nad samą Odrą zostać.
Dziękuję bardzo za te kilka bardzo ciekawych wskazówek.
Proszę bardzo.
Pewnie nasi czytelnicy będą mogli tam pojechać również dzięki Wam.
Pewnie tak, bo to miejsce jest spokojne, cisze, tam nic nie ma, kosz na śmieci tylko, nie?
No, mamy nadzieję. Super miejsce jest.
Nic więcej, ale atmosfera fajna i fajni, fajni ludzie, bo to jest, ile on mówił, tam 7
W Korytowie 700 osób mieszka.
w Korytowie, a tam w tym
O, to chyba jeszcze mniej, bo to malutkie miejsce.
Zatoniu, ale jest na przykład w domu Sztygara, w starym budynku, zrobiona jest kawiarenka. Kocur, jak to się nazywała?
Nie pamiętam.
Tak klimatyczne, że nawet na płocie są wycięte sztachety, jest kształt kota, nie? Bo to jest jakiś kocur.
Stary Kocur, coś takiego było, ale przepięknie to wyglądało.
I mnóstwo Niemców. To jest Odra, ale po polskiej stronie. Kogo mi się nie zapytał, to po niemiecku trzeba mówić, po polskiej stronie. Ale sympatyczni. Tam spotkaliśmy też ekipę 4 Volkswagenów z lat 80.
Tak, tak.
Te trójek, te dwójek.
Z Lubeki, z Ratzeburga pod Hamburgiem. Cztery samochody. I to byli ludzie tak w naszym wieku mniej więcej, którzy 2 tygodnie już podróżowali po Polsce, zachwyceni i też nocują wszędzie na dziko i żałowali, że już muszą do domu. Ale fajni ludzie. Także naprawdę spotykamy niesamowitych ludzi.